Dzisiaj kolejne nocne wejście. Posłuchajcie, coś pięknego ta latareczka, ta czołówka. Tak mi się wczoraj spodobało to nocne wejście na Nosal, że zacznę chyba uprawiać nową odmianę wchodzenia po górach w nocy. No coś pięknego. Natomiast nie o tym, moi drodzy. Dzisiaj <clears throat> ogłosiliśmy kolejną zawodniczkę, która wystąpi na gali MMA VIP. No i to jest wedle mojej oceny prawdziwy VIP w świecie polskiego MMA. Zawodniczka, która walczyła już na gali UFC, w Polsce na galach FEN, Izabela Badurek. Ja szczerze wam powiem, że nigdy, ale to nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem sportów walki zawodowo uprawianych przez kobiety. Natomiast oczywiście nigdy nie miałem nic przeciwko. Przecież nieraz organizowałem już walki zawodniczkom na swoich galach. Chociażby kilkakrotnie walczyła u mnie mistrzyni Europy w boksie olimpijskim Aleksa Skubicki, Polka, która urodziła się w Kanadzie. Natomiast ja zupełnie przypadkiem zobaczyłem walkę Izabeli Badurek z Anitą Bekus. Wiecie co? Dla mnie to była najlepsza walka kobiet, jaką w życiu widziałem. W jakiejkolwiek dyscyplinie, po prostu ta walka była dla mnie, dla oka fenomenalna. Faceci nie potrafią tak pięknie walczyć, jak one walczyły. I tutaj wielkie słowa uznania zarówno dla Izy, jak i dla Anity Bekus, bo to one obie stworzyły takie znakomite widowisko. Chciałbym kiedyś zobaczyć rewanż tych zawodniczek, bo oczywiście dobrze się stało, że werdykt został zaraz po walce zmieniony na ten słuszny i absolutnie Izabela Badurek zasłużyła na zwycięstwo w tej walce, ale chapeau bas i ukłony dla Anity Bekus, bo dała również świetną walkę i tylko to, że postawiła tak wysoko poprzeczkę Izie, spowodowało, że ta walka była tak znakomita. Obecnie Do zamknięcia karty walk brakuje nam dwóch zawodniczek. Przeciwniczki Ewy Piątkowskiej, która zadebiutuje w MMA jako była mistrzyni najbardziej prestiżowej federacji WBC w boksie zawodowym. Dla mnie Ewa to również najlepsza bokserka wszechczasów, jeśli chodzi o polski boks zawodowy kobiet. Bardzo się cieszę, że ponownie Ewa zawalczy na mojej gali. Więc szukamy jeszcze rywalki dla Ewy i szukamy przeciwniczki dla Izy Badurek. Nie jest łatwo, muszę wam powiedzieć, bo już wiele polskich zawodniczek odmówiło walki z Izabelą Badurek. Iza, widzę, sieje postrach. Mamy jakieś zagraniczne propozycje. No, ale zobaczymy, jak to się wszystko zakończy. Natomiast chciałbym kiedyś zobaczyć rewanż Izy z Anitą. No i zobaczymy. Może kiedyś do takiego rewanżu dojdzie. Serdecznie Was pozdrawiam. Ja zaliczam kolejną jednostkę treningową. Obóz trwa. No i co? Do następnego razu.